Wiem, kurwa, niech ten Rafonix też już się schowa. Rafonix, Rafonix. Kocham cię, kocham cię, Rafonix. Kocham cię, stary. Ja pierdolę.
To chłopy.
Ty, czy Rafonix powiedział, że zaplanowaliśmy streama na jego powrót? Czy nie?
Ale ja już mówiłem, kurwa, nie wiem, co on powiedział, ale ja tego streama planowałem chyba z 2 tygodnie.
Ale co mam streamów nie robić?
Stary, to nie ma znaczenia. Jakby nie powiedział tego. Tak, Marcin, masz urojenia. Ty generalnie masz urojenia. Skoro myślisz, że dalej coś możesz, kurwa, zarobić w internecie. Nie wiem, kto ci tam zaproponował Freak Fighta, ale biada mu, bo się nie opłacisz. Niestety, ale jak chcesz zarabiać w internecie, to powinieneś robić rzeczy, które interesują publikę, a publiki nie za bardzo interesuje to po pierwszym zdjęciu, bo drugie już się tak dobrze nie sprzeda, że masz dziecko to A i dwa, że kiedyś byłeś popularny, więc zacznij robić rzeczy śmieszne, a to do ciebie wróci.
Bo ma trzecią walkę już.
Rafonixa mogę sprać tu i teraz. Dajcie mi kurwa freak fight z Rafonixem już jutro. Możemy zrobić Fame MMA 14 Extra, jak na High League'u trójka. Idziemy kurwa oktagon w podziemiach i się pierzemy. Nie ma problemu.